Słuchajcie, sprawa ma się tak, że jestem za kilka minut umówiony na oglądanie studio razem z Jarkiem, więc zasuwam, żeby je obejrzeć. <laughs> Właśnie minął mnie Juszkiewicz! Udało mi się stanąć pod samym wejściem, także jest dobrze. Dwa słowa, Jaruś, a propos y, efektów wizyty.
Jarek się rozmarzył.
Ach, nie spojrzałem na Korfantego. On nie, nie chce. Tutaj poszedł po bandzie.